Szykuje się atak spekulantów na złotówkę, alarmuje w prasie amerykański ekspert firmy Iron F X Global, więc poważna sprawa. Podobnie zaatakowano złotówkę w dwa tysiące ósmym roku, wykorzystując atak Rosji na Gruzję. Teraz spekulanci z zagranicznych banków chcą wykorzystać atak Rosji na Ukrainę. I nie pytajcie mnie dlaczego, jak Rosja szaleje, to zbierają się goście w garniturach o wartości atomowej łodzi podwodnej i mówią: <laughs> hej, osłabmy złotówkę, zaróbmy na nowy krawat i wyspę na Pacyfiku. Polacy, przygotujmy się na atak spekulantów, wypłaćmy wszystkie złotówki z banków, pochowajmy je gdzieś w biustonoszach, w majtkach, gdzie kto może, w mące, oby w bezpiecznym miejscu. O, dajmy premierowi na przechowanie. I ci spekulanci z banków zachodnich, nie, wtedy przychodzą do polskiego jakiegoś banku centralnego, zacierają te swoje chciwe szpony uzbrojone w łapczywe pazury. No to co, spekuluj... A gdzie złotówki? A my wtedy wyskakujemy z biurka w śmiesznych maskach. Hej, mamy was, głąbasy. Nie, no to oni w tył wzrot do drzwi, a tam na drzwiach otwarta torebka z mąką. Nie wali się na ich łakome łby. Poważnie was ostrzegamy, spekulanci. I wiu podniesiecie swoje nienasycone łapy na złotówkę, to pojawi się w waszym banku człowiek w długim płaszczu z plecakiem tykającym, z którego będą wystawać druciki i nie będzie: panie Tomku, pan da spokój, żartowaliśmy. Nie, nie, nie. Ten mężczyzna podłoży bombę, ucieknie w porę i będziecie mieli. Złotówko, jesteśmy z tobą, ale i ty się nas trzymaj.